Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre osoby wydają się mieć tak jasno określony cel, podczas gdy inne czują się zagubione? Czy wiedziałeś, że przed wcieleniem zawarłeś potężne umowy ze swoim wyższym ja? Dziś zbadamy siedem kontraktów duszy, które jako jeden z wybranych zgodziłeś się wypełnić. Te kontrakty to nie tylko obietnice, to ścieżki rozwoju i samopoznania. Możliwe, że stajesz w obliczu bólu i wyzwań, które wydają się nie do zniesienia, ale każde z nich to ukryta szansa na rozwój i połączenie się z twoją prawdziwą istotą. Zrozumienie tych kontraktów pomoże ci znaleźć klucz do przekształcenia swojego bólu w siłę i do życia pełnego celu, którego zawsze pragnąłeś. Przyjdź i odkryj, jak ponownie połączyć się ze swoim ja i przyjąć swoje przeznaczenie. Ale najpierw sprawdź, czy subskrybujesz kanał, aby otrzymywać więcej treści tego rodzaju. Kontrakt wzajemnego wyboru. Wyobraź sobie, że zanim się urodziłeś, istniał wielki plan, który został starannie opracowany. W tym planie masz specjalnego przyjaciela, którym jest twoje wyższe ja, część ciebie, która jest bardzo mądra i zna wszystkie lekcje, które musisz przyswoić. Ten przyjaciel jest zawsze z tobą, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. Zanim przyjdziesz na ziemię, ty i twoje wyższe ja spotykacie się w magicznym miejscu i zawieracie bardzo ważną umowę, zwaną kontraktem wzajemnego wyboru. Ten kontrakt to jak obietnica między wami, w której wspólnie decydujecie o wszystkim, co wydarzy się w twoim życiu. To tak, jakbyś planował wielką przygodę, pełną wyzwań, radości i nauki. Wybieracie doświadczenia, które przeżyjesz, takie jak osoby, które spotkasz, lekcje, które przyswoisz, a nawet przeszkody, które napotkasz. Na przykład możesz zdecydować się być osobą, która uczy dobroci, albo kimś, kto nauczy się wybaczać. Te wybory są bardzo wyjątkowe, ponieważ pomagają ci się rozwijać i lepiej zrozumieć samego siebie oraz świat wokół ciebie. Pomyśl o tym, jak w grze planszowej wybierasz swoją ścieżkę. Czasami możesz wybrać łatwą drogę, ale innym razem decydujesz się na trudniejszą, ponieważ wiesz, że nauczysz się z niej o wiele więcej. Tak samo w twoim życiu, trudności to nie tylko problemy, ale szanse na rozwój. Każde wyzwanie, przed którym stoisz, jest okazją, by stać się silniejszym i mądrzejszym. Podczas swojej podróży mogą zdarzyć się momenty, kiedy poczujesz się zagubiony lub zniechęcony. W takich chwilach pamiętaj, że dokonałeś tych wyborów z jakiegoś powodu. Twoje wyższe ja zawsze jest z tobą, pomagając i prowadząc cię, nawet jeśli tego nie zauważasz. To jak posiadanie wewnętrznego kompasu, który wskazuje właściwą drogę. Każda misja, którą wybierasz, ma swój cel. Niektóre mogą wydawać się trudne, podczas gdy inne są pełne radości i zabawy. Ale wszystkie są ważne.
Każda z nich dodaje nowy kolor do wielkiego obrazu Twojego życia, pomagając Ci stać się najlepszą wersją siebie. W końcu ta podróż to wielka szkoła, w której jesteś zarówno uczniem, jak i nauczycielem. Ucząc się na swoich doświadczeniach, nie tylko rozwijasz się, ale również inspirujesz innych wokół siebie. I tak, poprzez ten kontrakt wzajemnego wyboru, wyruszasz w piękną podróż samopoznania i duchowego wzrostu, zawsze starając się połączyć ze swoim mądrzejszym ja i wywrzeć wpływ na świat. Jeśli chciałbyś więcej treści tego rodzaju, w komentarzach znajdziesz link do e-booka, który pomoże wzmocnić Twoje życie duchowe. Kontrakt odporności w trudnościach. Wyobraź sobie, że zanim rozpoczniesz swoją podróż przez życie, zawierasz bardzo szczególny pakt z samym sobą. Ten pakt to jak obietnica, którą podpisujesz, pełna odwagi i determinacji. Nazywa się on kontraktem odporności w trudnościach i dotyczy tego, jak stawiać czoła wyzwaniom pojawiającym się na twojej drodze. Pomyśl o wyzwaniach jak o kamieniach, które pojawiają się na twojej ścieżce. Czasami te kamienie mogą wydawać się ogromne i trudne do pokonania. Może to być moment, w którym czujesz się smutny lub kiedy coś nie idzie tak, jak się spodziewałeś, jak w grze, której nie możesz wygrać. Ale w tym pakcie obiecujesz, że zamiast się zniechęcać i rezygnować, potraktujesz te trudności jako okazję do rozwoju i nauki. Kiedy stawiasz czoła wyzwaniu, jesteś jak bohater na misji. Każda przeszkoda, którą pokonujesz, to jak zdobywanie nowej mocy lub umiejętności. Na przykład, jeśli masz trudności z nauczeniem się czegoś nowego w szkole, na początku może się to wydawać trudne, ale za każdym razem, gdy próbujesz ponownie, stajesz się silniejszy i mądrzejszy. To jak trening w grze, aby stać się mistrzem. Dodatkowo, radząc sobie z tymi trudnościami, nie tylko stajesz się silniejszy, ale także uczysz się lepiej rozumieć uczucia innych osób. To właśnie nazywamy empatią. Kiedy przechodzisz przez coś trudnego, potrafisz postawić się w sytuacji innych, którzy przeżywają podobne chwile. To tak, jakbyś miał supermoc, która pomaga ci poczuć to, co czują inni, sprawiając, że stajesz się bardziej życzliwy i wyrozumiały. Czasami może być trudno pamiętać o tym pakcie, zwłaszcza gdy sprawy stają się naprawdę skomplikowane. Ale to właśnie w tych momentach najbardziej go potrzebujesz. Wyobraź sobie, że jesteś w grze przygodowej. Gdy napotykasz wroga lub wyzwanie, to jest czas, by użyć swoich umiejętności i odwagi, aby je pokonać. I tak samo jest w życiu. Zawsze, gdy coś nie idzie zgodnie z planem, masz szansę wykorzystać to, czego się nauczyłeś, aby wstać i iść dalej. Ten pakt uczy cię także, że nie ma nic złego w proszeniu o pomoc. Czasami, dzieląc się swoimi trudnościami z przyjaciółmi lub rodziną, możesz poczuć się lepiej. Mogą ci pomóc znaleźć sposoby na stawienie czoła wyzwaniom, a razem możecie stać się jeszcze silniejsi. Pamiętaj, że w trakcie swojej podróży każda trudność, z którą się zmierzysz, jest okazją do wzrostu. A na koniec, wszystkie te doświadczenia łączą się, tworząc to, kim jesteś. Za każdym razem, gdy pokonujesz kamień na swojej drodze, stajesz się silniejszy i lepiej przygotowany na kolejne życiowe przygody.
Więc za każdym razem, gdy napotkasz coś trudnego, pamiętaj o swoim kontrakcie odporności w trudnościach. Traktuj to jako szansę, by stać się prawdziwym bohaterem swojej własnej historii, przekształcając każde wyzwanie w piękną okazję do nauki i rozwoju. Kontrakt przebudzenia duchowego. Wyobraź sobie, że zanim przyjdziesz na świat, zawierasz bardzo szczególną umowę, jakby to był magiczny pakt. Ten pakt nazywa się kontraktem przebudzenia duchowego i jest niezwykle ważny, ponieważ pomaga ci odkryć, kim naprawdę jesteś i jaki jest twój cel w życiu. Pomyśl o tym kontrakcie jak o magicznym kluczu, który otwiera drzwi do świata pełnego odkryć. Te drzwi prowadzą cię w niesamowitą podróż, podczas której możesz zgłębiać swoje emocje, myśli i uczucia. Kiedy zobowiązujesz się do realizacji tego kontraktu, obiecujesz zwracać uwagę na wszystko, co dzieje się wokół ciebie i w tobie. Czasami, aby obudzić swoją duchową świadomość, będziesz przechodzić przez doświadczenia, które mogą być wyzwaniami. Te doświadczenia są jak testy, które pomagają ci lepiej zrozumieć życie. Na przykład możesz stanąć w obliczu sytuacji, które skłonią cię do zakwestionowania tego, w co wierzysz lub co wiesz. To jak w grze, kiedy nagle stajesz naprzeciw potężnego bossa, jest to okazja do nauki i stania się silniejszym. Te głębokie doświadczenia mogą być ekscytujące, a nawet trochę przerażające, ale mają swój cel. Za każdym razem, gdy stawiasz czoła wyzwaniu lub trudnej sytuacji, uczysz się czegoś nowego o sobie. To jak układanie puzli, gdzie z każdą nową częścią obraz staje się coraz bardziej klarowny. Z czasem zaczynasz lepiej rozumieć swoją prawdziwą naturę i to, po co tutaj jesteś. Co więcej, ten kontrakt uczy cię również o miłości i współczuciu. W miarę jak stajesz się bardziej świadomy, uczysz się rozumieć i czuć to, co przeżywają inni. To bardzo ważne, ponieważ umiejętność postawienia się na miejscu drugiej osoby pomaga budować prawdziwe i głębokie więzi. Zaczynasz dostrzegać, że wszyscy jesteśmy razem w tej podróży przez życie, a to nas jeszcze bardziej jednoczy. Kolejnym ważnym aspektem kontraktu przebudzenia duchowego jest to, że zachęca cię on do eksplorowania swoich pasji i zainteresowań. Kiedy odkrywasz, co naprawdę kochasz robić, to jakbyś znalazł jasną gwiazdę na niebie. To pomaga ci żyć w sposób bardziej autentyczny i radosny, podążając ścieżką, która sprawia, że twoje serce bije szybciej. Czasami możesz czuć się zagubiony lub nie wiedzieć, jaki jest twój cel. To normalne. Te momenty są częścią podróży. Kiedy to się zdarza, przypomnij sobie o swoim kontrakcie. To przypomnienie, że nie musisz mieć teraz wszystkich odpowiedzi. Najważniejsze jest, by kontynuować eksplorację i zastanawiać się, co sprawia, że jesteś szczęśliwy. Więc za każdym razem, gdy czujesz coś silnego lub masz nowe pomysły, zwróć na to uwagę. To może być twoje wewnętrzne ja, które prowadzi cię na nową drogę.
Bądź otwarty na lekcje, które przynosi życie, bo każda z nich to okazja do wzrostu i rozwoju. Podsumowując, kontrakt przebudzenia duchowego polega na lepszym poznaniu siebie, uczeniu się z życiowych doświadczeń i odkrywaniu swojego prawdziwego ja. To niesamowita podróż, którą wszyscy odbywamy, pełna przygód i odkryć, a każdy krok przybliża cię do zrozumienia, kim naprawdę jesteś i jakie jest twoje miejsce na świecie. A teraz, podziel się swoimi doświadczeniami z kontraktami dusz w komentarzach, jestem ciekaw, aby je poznać. Kontrakt służby. Wyobraź sobie, że zanim rozpoczniesz swoją życiową podróż, zawierasz bardzo szczególną umowę nazwaną kontraktem służby. Ten pakt to jak magiczna obietnica, która pomaga ci zawsze pamiętać, jak ważne jest pomaganie innym i robienie dobrych rzeczy dla świata. To tak, jakbyś stawał się superbohaterem, którego misją jest zmienianie życia ludzi wokół ciebie. Kiedy podpisujesz ten kontrakt, obiecujesz, że zawsze będziesz szukać sposobów, aby pomóc tym, którzy tego potrzebują. To może być coś prostego, jak pomoc przyjacielowi w niesieniu książek lub opieka nad zwierzęciem, które potrzebuje miłości. Każde małe działanie się liczy. Zauważysz, że kiedy robisz coś dobrego, twoje serce wypełnia się radością, a to jest niesamowita część tego kontraktu. Czasami pomaganie innym oznacza podejmowanie decyzji, które mogą nie być łatwe. Na przykład możesz chcieć pobawić się nową zabawką, ale wiesz, że twój przyjaciel jest smutny i potrzebuje kogoś do rozmowy. W tym momencie twój kontrakt przypomina ci, że stawianie uczuć innych na pierwszym miejscu jest ważną częścią bycia życzliwym. To nazywamy poświęceniem, kiedy wybierasz pomoc komuś, nawet jeśli oznacza to rezygnację z czegoś, co chciałbyś zrobić. Pomyśl, ile różnych sposobów masz, aby spełniać ten pakt każdego dnia. Możesz pomagać rodzicom w domu, opiekować się rodzeństwem, a nawet być miłym dla kogoś, kogo nie znasz zbyt dobrze. Za każdym razem, gdy to robisz, wypełniasz swój kontrakt i stajesz się prawdziwym bohaterem w prawdziwym życiu. To jak przygoda, gdzie każda dobra czynność jest wypełnioną misją. I nie zapomnij, że pomagając innym, również sam wiele się uczysz. Za każdym razem, gdy poświęcasz się, aby zrobić coś dobrego, stajesz się bardziej empatyczny i wyrozumiały. To oznacza, że lepiej rozumiesz, co czują inni ludzie, co pomaga ci budować silniejsze więzi i zdobywać wspaniałych przyjaciół. Ponadto, w trakcie swojej podróży odkryjesz, że działania związane ze służbą nie muszą być wielkie, aby były znaczące. Czasami prosty uśmiech lub słowo otuchy może sprawić, że czyjś trudny dzień stanie się lepszy. Te drobne gesty, gdy się sumują, wywierają wielki wpływ na świat. Więc za każdym razem, gdy masz szansę pomóc komuś, przypomnij sobie o swoim kontrakcie służby.
To przypomnienie, że życzliwość i troska to supermoce, z których wszyscy możemy korzystać. Działając z miłością i współczuciem, przyczyniasz się do tworzenia szczęśliwszego i bardziej zjednoczonego świata. Na końcu, ten kontrakt to sposób na życie z celem, wiedząc, że każdy gest się liczy. Stajesz się ważną częścią wielkiej historii ludzkości, pokazując, że miłość i dobroć mogą zmieniać życie ludzi. I pamiętaj, możesz być superbohaterem każdego dnia, po prostu zmieniając życie tych, którzy są wokół ciebie. Kontrakt uzdrawiania. Wyobraź sobie, że zanim rozpoczniesz swoją życiową podróż, zawierasz bardzo szczególną umowę nazwaną kontraktem uzdrawiania. Ten pakt to jak magiczna obietnica, która pomaga ci zadbać o rany przeszłości i zostawić za sobą wszystko, co sprawia, że czujesz się smutny lub zraniony. Jest on niezwykle ważny, ponieważ uczy cię, jak rosnąć i stawać się jeszcze lepszą osobą. Kiedy mówimy o uzdrawianiu, nie myślimy tylko o uzdrawianiu ciała, jak w przypadku zranienia się podczas gry w piłkę. Mówimy o uzdrawianiu serca i umysłu również. Czasami w życiu wszyscy z nas przeżywają trudne chwile. Możesz pokłócić się z przyjacielem lub może zdarzyło się coś, co cię zasmuciło. Ten kontrakt przypomina ci, że aby iść naprzód i być szczęśliwym, trzeba przebaczyć i pojednać się. Pomyśl o przebaczeniu jako o magii, która oczyszcza twoje serce. Wyobraź sobie, że nosisz ciężki plecak pełen kamieni. Każda krzywda lub uraza to kamień w tym plecaku. Kiedy przebaczasz, wyjmujesz te kamienie, a plecak staje się lżejszy. To pomaga ci biegać szybciej w życiu i cieszyć się każdą chwilą. Ponadto, kiedy przebaczasz komuś lub przepraszasz, nie tylko pomagasz sobie, sprawiasz również, że druga osoba czuje się lepiej. To jak wtedy, gdy pomagasz komuś wstać po upadku, oboje stajecie się silniejsi i szczęśliwsi razem. Akt przebaczenia to prezent, który dajesz sobie i drugiemu, a to tworzy silniejsze więzi między wami. Ten kontrakt uczy cię również o czymś, co nazywamy długami karmicznymi. Wyobraź sobie, że zrobiłeś coś, co nie było miłe, na przykład powiedziałeś coś złośliwego przyjacielowi. To może wrócić do ciebie jak bumerang. Życie ma sposób, aby nas uczyć. Aby to uzdrowić, musisz nauczyć się na swoich błędach i podejmować lepsze decyzje w przyszłości. To tak, jakby każdy błąd był lekcją, która pomaga ci rosnąć. Kiedy stajesz przed trudną sytuacją, kontrakt zachęca cię do spojrzenia w głąb siebie. Zapytaj siebie, jak mogę to uzdrowić? Czego mogę się nauczyć z tego doświadczenia? Czasami może być to wyzwanie, ale przypomnienie o swoim kontrakcie daje ci odwagę, by zmierzyć się ze swoimi uczuciami i szukać przebaczenia. Czasami proces uzdrawiania zajmuje czas. Nie martw się, jeśli nie możesz od razu przebaczyć, to normalne. Każdy mały krok się liczy. Kiedy poczujesz się gotowy, nawet jeśli to potrwa, zauważysz, że czujesz się lżej, szczęśliwiej i bardziej skłonny do ruszenia naprzód. Więc za każdym razem, gdy poczujesz się smutny lub zraniony, przypomnij sobie o tym kontrakcie uzdrawiania.
To przypomnienie, że uzdrawianie swojego serca i przebaczanie to wspaniała podróż, która może pomóc ci żyć lżej i szczęśliwiej. Każdy krok, który stawiasz na tej drodze uzdrowienia, to okazja, by stać się jeszcze lepszą wersją samego siebie, a to jest coś bardzo szczególnego. Na końcu, kontrakt uzdrawiania dotyczy wzrastania i nauki. Uświadamiasz sobie, że każda rana może stać się okazją do stania się silniejszym i bardziej kochającym. I tak, podążając za tym paktem, nie tylko dbasz o siebie, ale również przyczyniasz się do stworzenia bardziej życzliwego i pełnego zrozumienia świata. Dobrze, przejdźmy dalej, ale zanim to zrobimy, zauważyłem, że jeszcze nie zostawiłeś swojego lajka. To jest bardzo ważne, aby YouTube dalej promował nasze treści, a my mogliśmy Cię wspierać, więc zostaw lajka pod tym filmem, to nic nie kosztuje. Kontrakt integracji mądrości. Wyobraź sobie, że zanim rozpoczniesz swoją życiową podróż, zawierasz bardzo szczególny kontrakt zwany kontraktem integracji mądrości. Ten pakt jest jak magiczna obietnica, która pomaga ci połączyć dwie bardzo ważne rzeczy: to, czego uczysz się w szkole, oraz to, jak się z tym czujesz. Razem te dwie części czynią cię mądrzejszą i bardziej kompletną osobą. Kiedy mówimy o wiedzy intelektualnej, myślimy o wszystkim, czego się uczysz. To obejmuje matematykę, nauki przyrodnicze, historię, a nawet rzeczy, które czytasz w książkach i widzisz w telewizji. Wiedza jest jak supermoc, ponieważ pomaga ci zrozumieć świat wokół ciebie i rozwiązywać problemy. Na przykład, kiedy uczysz się liczyć, możesz robić zakupy i zrozumieć, ile kosztuje każda rzecz. To jest naprawdę fajne. Ale mądrość emocjonalna jest równie ważna. Chodzi o rozumienie swoich własnych uczuć oraz uczuć ludzi wokół ciebie. Oznacza to dostrzeganie, kiedy przyjaciel jest smutny i chęć pomocy, albo wiedzenie, kiedy ktoś jest szczęśliwy i świętowanie tego razem. Wyobraź sobie, że jesteś w parku i widzisz przyjaciela spadającego z huśtawki. Wiedza może powiedzieć ci, że musisz pomóc, ale mądrość emocjonalna sprawia, że czujesz, iż twój przyjaciel może być ranny i potrzebuje wsparcia. Ten kontrakt integracji mądrości uczy cię, że łącząc zdobytą wiedzę i rozwijaną mądrość emocjonalną, możesz lepiej poruszać się przez życie w sposób etyczny i współczujący. Oznacza to podejmowanie decyzji, które są sprawiedliwe i które pomagają innym. Na przykład, jeśli wiesz, że pożyczanie swoich zabawek może sprawić, że przyjaciel będzie szczęśliwy, a ty czujesz się dobrze, robiąc to, wykorzystujesz zarówno swoją wiedzę, jak i mądrość. Teraz pomyśl, jak to może wpłynąć na twoje życie i życie innych ludzi. Kiedy używasz swojej wiedzy, aby podejmować dobre decyzje, a swojej mądrości, aby zrozumieć, jak czują się ludzie, stajesz się osobą, która wnosi światło i dobroć do świata. Za każdym razem, gdy pomagasz komuś lub podejmujesz życzliwą decyzję, przyczyniasz się do zbiorowego rozwoju, co jest jak pomoc w tworzeniu lepszego świata dla wszystkich. Ten pakt przypomina ci także, że chodzi nie tylko o naukę i uczucia. Chodzi o działanie.
Na przykład, gdy widzisz kogoś potrzebującego pomocy, możesz użyć swojej wiedzy o tym, co jest właściwe, oraz swojej mądrości emocjonalnej, aby zdecydować się pomóc. Może to być coś prostego, jak zaoferowanie przekąski komuś, kto zapomniał o lunchu, lub pomoc koledze, który ma trudności w szkole. Ponadto, postępując zgodnie z tym kontraktem, stajesz się ważną częścią czegoś większego. Zauważasz, że każda mała akcja ma znaczenie i że razem możemy dokonać wielkiej różnicy. Za każdym razem, gdy wybierasz działanie w sposób etyczny i współczujący, inspirujesz innych do robienia tego samego. To jak łańcuch dobroci, który się rozprzestrzenia. Czasami możesz czuć, że trudno jest zrównoważyć to, co wiesz, z tym, jak się czujesz. Ale pamiętaj, że ten kontrakt zawsze jest z tobą, przypominając, że praktyka prowadzi do perfekcji. Im więcej ćwiczysz empatię i współczucie, tym bardziej staje się to naturalne. I tak, z każdym dniem stajesz się mądrzejszą i bardziej kochającą osobą. Więc za każdym razem, gdy nauczysz się czegoś nowego lub poczujesz coś silnego, pamiętaj o swoim kontrakcie integracji mądrości. To przewodnik, który pomaga ci wykorzystać swoją wiedzę i uczucia, aby wprowadzać zmiany w życiu innych ludzi. Postępując zgodnie z tym pakt, nie tylko rozwijasz się jako osoba, ale także pomagasz stworzyć bardziej sprawiedliwy, życzliwy i pełen miłości świat. Umowa współczującej interakcji. Wyobraź sobie, że zawierasz bardzo szczególną umowę zwaną umową współczującej interakcji. Ta umowa jest jak obietnica, która pomaga ci nauczyć się być bardziej życzliwym i wyrozumiałym wobec innych, szczególnie gdy sprawy stają się trudne. Kiedy mówimy o empatii, mamy na myśli zrozumienie, jak czują się inni. To jak wtedy, gdy widzisz smutnego przyjaciela i chcesz mu pomóc. Ta umowa uczy cię, że nawet w trudnych momentach ważne jest, aby mieć miłość i współczucie dla innych. Pomyśl o tym w ten sposób. Czasami możesz mieć kłótnie z przyjaciółmi lub nieporozumienia z rodziną. Ta umowa przypomina ci, że nawet gdy sytuacja się komplikuje, możesz wybrać bycie życzliwym i zrozumienie punktu widzenia innych. To nie tylko pomaga ci poczuć się lepiej, ale także sprawia, że inni czują się lepiej. Dzięki tej umowie uczysz się, że miłość bezwarunkowa jest bardzo potężna. Oznacza to kochanie ludzi takimi, jakimi są, nawet gdy popełniają błędy. Działając ze zrozumieniem, stajesz się światłem w życiu innych, pomagając tworzyć silniejsze i pełne ciepła relacje. Zatem, zawsze gdy napotkasz trudną sytuację, pamiętaj o swojej umowie współczującej interakcji. Ona prowadzi cię do bycia bardziej empatycznym, promując miłość i zrozumienie, nawet w najtrudniejszych chwilach. A teraz dotarliśmy do końca naszej podróży przez siedem umów duszy, które zgodziłeś się wypełnić jako jeden z wybranych. Teraz, gdy znasz te umowy, możesz dostrzec, jak są ważne dla twojego życia. Są jak mapy, które prowadzą cię i pomagają zrozumieć twoje doświadczenia, szczególnie w trudnych chwilach. Pamiętaj, każde wyzwanie, które napotykasz, to okazja do rozwoju i stania się silniejszym.
Wypełniając te umowy, nie tylko odkrywasz, kim naprawdę jesteś, ale także łączysz się ze swoim wyższym celem. To oznacza, że możesz wnieść różnicę w świecie wokół siebie, szerząc miłość i zrozumienie. Dlatego, za każdym razem, gdy poczujesz wątpliwości lub wyzwania, pamiętaj o tych umowach. One są tu, aby cię wspierać. Jesteś wyjątkowy, a twoja podróż jest niepowtarzalna. Od teraz przyjmij swoją rolę jako jeden z wybranych i oświetlaj drogę dla siebie i innych. Do zobaczenia i dalej świeć! Nie zapomnij zostawić swojego lajka, subskrybować kanał i podzielić się tym filmem ze swoimi przyjaciółmi. Sprawdź również nasz poprzedni film, który mówi o wybranych, że już nie starzejecie się, i eksploruj naszą playlistę, aby